Dzień dobry, witajcie na kanale Profesorka od Emocji. Ja nazywam się Ewa i od prawie ośmiu lat mieszkam razem z moją rodziną w Szwecji. Założyłam kanał Profesorka od Emocji, ponieważ od wielu, wielu lat badam emocje. Od, badam to, jak emocje, jakie emocje mają wpływ na nasze życie, na nasze decyzje, na nasze poglądy, na interakcje z innymi. Badam to, w jaki sposób te emocje, jak zarządzać emocjami, żeby nasze życie było łatwiejsze, ciekawe i żeby nam się po prostu dobrze na tym świecie żyło. Emocje to jest, znamy te emocje, tak? Słowo emocje jest nam dobrze znane, natomiast często zapominamy, że za tym słowem kryją się, kryją się inne słowa, tak? Ktoś mówi o kimś, że ty jesteś taka emocjonalna, <laughs> ale co to właściwie oznacza? W związku z tym będziemy się tutaj na tym kanale edukować, czym są emocje, czym jest radość, gniew, smutek, złość, jak rozpoznawać te emocje, jak nimi zarządzać. Mam nadzieję, że będziecie się na tym kanale dobrze bawić razem ze mną. Na pewno nie zabraknie tutaj wspaniałych gości, moich znakomitych koleżanek z różnych krajów, które w podobny sposób jak ja rozmawiają o emocjach i wiedzą, jakie one są ważne w naszym życiu. Na pewno nie zabraknie sesji Q and A, tak żebyśmy mogli podyskutować. Na pewno będą omawiane prawdziwe przypadki, takie, z którymi mierzycie się w swoim życiu, zarówno sami ze sobą, ze swoimi partnerami, małżonkami lub z własny, z własnymi dziećmi. Tutaj na tym kanale będziemy również o takich tematach rozmawiać. Jeżeli będziecie mieli propozycje własnych tematów, to oczywiście zapraszam do dzielenia się ze mną pomysłami na tematy. Zapraszam do polubienia tego kanału, zapraszam do odwiedzenia strony Profesorka od Emocji na Facebooku oraz na Instagramie. Mam nadzieję, że to, co tam już się znajduje, wzbudzi Wasze zainteresowanie również tym kanałem na YouTube. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach, które będą się pojawiały na tą chwilę raz w tygodniu. To to do zobaczenia. Trzymajcie się, hej!